Cześć. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak stuningować laptopa. Laptop się nazywa, albo jest z firmy HP 255 G4. To jest typ tego lepka. Chciałem Wam pokrótce pokazać, jak to rozebrać. To nie jest nic nadzwyczajnego. Po prostu macie śrubki wszędzie. Trzeba uprzednio wyciągnąć baterię. Tu jest bardzo ważne, że pod tymi stopkami, pod lewą i prawą, są też śrubki, też się trzeba wykręcić. I poza tym wszystkie po kolei trzeba DVD, napęd wyciągnąć, wszystkie śrubinki. Już u mnie znacie ten jeden patent, jak ja to robię ze śrubkami. Ja sobie karteczkę wziąłem i po prostu wcisnąłem w te miejsca, gdzie normalnie mniej więcej są dziury w laptopie, żeby jednak każda śruba wchodziła w ten sam gwint i na tą samą głębokość. W ten sposób, jeżeli są jakiekolwiek różnice w śrubach i gwintach, no nie jestem w stanie się pomylić po prostu. To jest bardzo upraszczające. Więc w ten sposób to zrobiłem. Co potrzebujecie, żeby podważyć ten cały plastik i wyciągnąć, to jest coś takiego tutaj. To też używają do wyciągania dentek przy rowerach. To jest ale bardzo takie delikatne raczej. I z tym po prostu podważyłem dookoła wszystko. Natomiast z jednej strony jest złącze, ja nie wiem, jak ono się nazywa, to jest to tutaj, to niebieskie. I to złącze niestety ma to do siebie, że jest tak daleko osadzone, że część tej obudowy już była wyłamana, tylko ja tego nie zauważyłem. Nawet przy kupnie już była wyłamana, czyli to jest po prostu błąd przy produkcji, jakaś zła logistyka, nieprzemyślane do końca, więc nawet jeżeli tutaj tą małą płyteczkę wyłamiecie, to się nic nie stanie, no oczywiście kosmetyka tylko. Natomiast ważne jest, żeby całą resztę podważyć, wyciągnąć i otóż tak to będzie wyglądać potem. Ja mojego laptopa, że prawie nie używałem, oglądałem na nim parę jakichś tam śmiesznych filmików, robiłem dokumentację, jakieś CV i tak dalej, także tu pod tym kątem prawie jest nieużywany ten laptop, ale ma około 8-10 lat, nawet nie pamiętam, kiedy go kupiłem, a dzisiaj chciałem wymienić po prostu pastę pod chipem, ponieważ będę wymieniał RAM. Ten RAM po prostu który tu jest, już jest przestarzały. No, muszę usunąć, bo mi to będzie tutaj przeszkadzać przy pracy. Natomiast ja tutaj miałem 4 GB RAMu. To jest mało, na dzień dzisiejszy to jest bardzo mało i dlatego <clears throat> jest to konieczne, no żeby przynajmniej to dźwignąć i w specyfikacji na stronie producenta wyczytałem, że mogę do drugiego slotu włożyć kolejne 4 GB. Musi być to identyczny, taki sam RAM, jeżeli chcecie mieć 100% gwarancji, że to działa. Ja będę to robił trochę na wyrost, ja tu mam 2 razy 8, natomiast nie proponuję tego nikomu, bo jeszcze tego nie sprawdziłem. Jeżeli to sprawdzę, to nakręcę dodatkowy filmik, że jest to możliwe, że ta płyta główna pozwala na to, żeby aż do 16 gigabajtów zwiększyć ten RAM, a w tej chwili on ma 4 gigabajty, więc tu na jednej kości jedna była pusta. Ja już sobie tam te dwie kości dokupiłem wcześniej. Będę też tu wymieniał HDD-ka na SSD i tu będę wkładał tego starego HDD-ka, żeby mieć jeszcze zapisane te całe daty, wszystkie dane techniczne i nie wiem, zdjęcia, filmy. Natomiast mamy tutaj złącze w tym komputerze SATA, jeżeli dobrze pamiętam. I działa to chyba w technologii DDR3, jeżeli to też dobrze pamiętam. Także tu pod tym kątem zabieram się za wykręcanie <clears throat> tych śrubek z <clears throat> chłodzenia, po to, żeby przejść za chwilę dalej. Tutaj też ja tego na początku nie widziałem. Tutaj jest to podpisane, jak należy to wykręcać. Tu jest 1, potem tu jest 2, 3, 4, czyli w tej kolejności jakby należy to wykręcać wszystko. Ja to dość mocno przykręciłem, ponieważ już miałem opcję tam coś majstrować kiedyś. Widzicie, aż cała płyta się ugina, być może za mocno to dokręciłem. Tu chodzi tylko o docisk, żeby ta pasta pomiędzy wymiennikiem ciepła, czyli chłodzeniem, a samym procesorem dobrze dolegała, więc ja podejrzewam, że aż tak mocno nie trzeba tego robić. Druga rzecz, która jest, to jest wentylator. Należy też go odmontować, odkręcić. I na tą chwilę wystarczy, że on jest tylko poluzowany. <clears throat> Ja sobie jak zwykle tutaj już przygotowałem karteczkę i znów sobie teraz te śrubki wbiję praktycznie w tą karteczkę, ponieważ mam takie wrażenie, że każdy gwint jest inny i by było szkoda, gdyby coś pomieszać i potem nie przykręcić tego wszystkiego jak należy. No tu jakąś sobie karteczkę wybrałem, troszeczkę dziwną. Sobie dziurki porobię, to się łatwiej będzie wbijać. No i tu już mi jedna wyleciała śrubinka. Mam nadzieję, że ten cały proces tutaj będzie trwał poniżej 20 minut, ponieważ moja kamera ma automatyczny mod wyłączania po 25 minutach. Ale też nie chcę zrobić czegoś zbyt szybko, żeby potem nie szukać części bądź śrubek, bo nie ma co się oszukiwać. Nie zamierzam iść do jakiegoś serwisu z laptopami i potem żebrać o jakieś tam części, tak? Także tu będę się starał tego nie robić. Co chciałem powiedzieć, należy też sobie kupić tlen sprężony. Ja tu nie reklamuję nic, tylko po prostu taki sobie kupiłem. I tu jest ważne, żeby psiknąć tak parę razy, bo jak go obrócimy, to patrzcie, co się dzieje, widzicie? Leci skondensowana już praktycznie woda i tu trzeba znowu obrócić i tak, nie? W ten sposób jak obrócicie, to już wyleci jakby ta woda i wtedy możecie to przeczyścić wszystko tu.
przedmuchać dookoła, żeby gdzieś tam wam jakiś syf się nie dostał. Ten mój lepek, on wygląda od środka praktycznie jak nowy, jakby był nieużywany. Ja go też bardzo mało eksploatowałem, dlatego mi go szkoda i robię ten cały proceder, żeby odnowić pastę, wymienić ten kości RAM. No i jeszcze będę tutaj wrzucał SATA w takiej specjalnej kieszeni, adapterze. No i tu będę też wrzucał na te złącze SATA SSD, dysk twardy o jakieś tam 500 gigabajtów. W ten sposób dwukrotnie, trzykrotnie przyspieszę cały lepek, nie? No, tu teraz zobaczę, czy już się to da wyjąć, tak. Tak to wygląda wszystko. Ciekawe, dlaczego tutaj się nic z tym nie stało. Myślałem, że to równiutko się wszystko rozeszło, a tu widzę, że jest jakiś ząg. Dobra, no to należy teraz wyczyścić. Ja sobie tu przygotowałem parę takich papierków. Tak, w ostatnich 3 latach papier toaletowy na wagę złota był. <clears throat> Także tu sobie bierzemy to, zbieramy. No i już mamy, że prawie wyczyszczone. Co teraz musicie mieć przygotowane, to jest denaturat, krótko mówiąc spirytus, ale taki, od którego się ślepnie, jakby ktoś to chciał skosztować. Także tego nie róbmy, proszę. Sobie moczymy ten kawałek papieru i przemywamy to po prostu. To trzeba odtłuścić tu dokładnie. Jak widzicie, ta powierzchnia jest taka tłustawa. Najlepiej wziąć jeszcze jeden kawałek i powtórzyć tą całą procedurę. Innych detergentów bym nie brał, ponieważ benzyna może rozpuścić nam jakieś podzespoły tutaj. Tu jest dużo plastików, płyta główna też jest jakaś tutaj plastikowa i to by było duże ryzyko, tak? Widzicie, to już jest czyściutkie. <clears throat> Mogę to odstawić na bok.
Tu jak widać ta pasta jest dosyć dookoła <clears throat> rozmyta, czyli jest jej jakby za dużo, ona powinna być na samym procesorze tylko. Nie wiem, jak mi się to uda zebrać, ale mam nadzieję, że mi się uda. Tak, i tu już się nie zamierzam z tym bawić, odstawiam to na bok i biorę następny czysty kawałek. I staram się to w jakiś sposób tutaj jak najlepszy, który potrafię, wyczyścić. <clears throat> Nie wiem, dlaczego tak krzywo mi się to tam wcześniej jakby pokleiło. Pasta nie była równo, nie rozeszła się równo.